To dla mnie ważne. Jako autor wynajmuję A I, żeby używała mojego głosu i czytała wybrane wiadomości. Miej jednak pewność, że za każdą informacją stoi ludzkie doświadczenie redakcji Voice House. Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in Brief. Firmy i samorządy w Polsce mogą w końcu zacząć płacić mniej za prąd. Mamy na to pierwszy dowód z Gdańska. Tamtejsza grupa zakupowa złożona z miasta oraz ponad dwudziestu okolicznych powiatów i gmin będzie w przyszłym roku płacić za energię elektryczną o jedną trzecią mniej niż w tym roku. Dostawca, jakim jest Energa Obrót, wygrał przetarg na dostawy prądu z ceną czterysta sześćdziesiąt jeden złotych za megawattogodzinę. W tym roku obowiązuje cena zamrożona dla samorządów oraz małych i średnich firm na poziomie sześciuset dziewięćdziesięciu ośmiu złotych. Będzie ona zamrożona na tym poziomie jeszcze do końca marca, ale przykład z Gdańska pokazuje, że firmy i samorządy, które chcą samodzielnie znaleźć na rynku lepsze oferty, mają na to spore szanse. Dostawcy są w stanie oferować tańszy prąd, ponieważ jego cena spada także na giełdzie. Dzieje się tak, ponieważ na rynkach europejskich tańsze niż kilkanaście miesięcy temu są też węgiel, gaz oraz zezwolenia na emisję dwutlenku węgla. Natomiast w strukturze produkcji prądu w Polsce coraz większą rolę odgrywają tańsze od węgla źródła odnawialne. W listopadzie kontrakt na dostawy w przyszłym roku kosztował średnio czterysta trzydzieści cztery złote za megawattogodzinę. Rok temu był na poziomie pięciuset czterdziestu sześciu złotych. Niestety zupełnie inną sytuację mamy na globalnych rynkach żywnościowych. W ubiegłym tygodniu rekordowo drogie były chociażby kawa czy kakao. Oznacza to, że wkrótce także w sklepach produkty te będą droższe. Wzrosty cen to reakcja rynku na prognozy zakładające słabe zbiory na skutek katastrof pogodowych. W całej Europie rośnie też cena mleka, a co za tym idzie również masła. Główna przyczyna to tak zwana choroba niebieskiego języka wśród krów, przez którą spada produkcja mleka. Popyt tymczasem nie maleje, więc cena idzie do góry. Ceny nabiału na świecie według danych O N Z są najwyższe od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W ciągu ostatniego roku poszły w górę o dwadzieścia procent. Drożeją też oleje roślinne, których ceny są najwyższe od połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Indeks cen żywności liczony przez O N Z na podstawie notowań zbóż, nabiału, olejów, mięsa i cukru jest najwyżej od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, chociaż wciąż o dwadzieścia procent poniżej historycznego szczytu z wiosny dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jednak w ciągu ostatnich dziesięciu miesięcy poszedł on w górę o ponad osiem i pół procent. Wracając do cen prądu, okazuje się, że mają one ogromny wpływ na poziom stóp procentowych w Polsce. Szanse na ich obniżkę znacząco zmalały po ostatniej konferencji prasowej prezesa Narodowego Banku Polskiego. Wcześniej sugerował on, że obniżki mogą rozpocząć się w marcu, jednak teraz stwierdził, że sytuacja się zmieniła. Ceny prądu dla gospodarstw domowych mają być zamrożone decyzją Sejmu jeszcze przez dziewięć miesięcy przyszłego roku. Jego zdaniem oznacza to, że wzrost inflacji z tego powodu pojawi się dopiero pod koniec przyszłego roku, a nie na początku, jak wcześniej zakładano. Bank Centralny będzie więc mieć pewność co do tego, że inflacja zacznie spadać w sposób trwały dopiero na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a nie dwanaście miesięcy wcześniej.
Wielu ekonomistów uważa takie podejście prezesa Glapińskiego za kontrowersyjne. Polska gospodarka rozwija się ostatnio wolniej niż prognozowano, więc niższe stopy procentowe mogłyby pomóc jej rosnąć w szybszym tempie. Analitycy z banku P K O S A napisali w swoim komentarzu, że wysokie stopy procentowe to kij w szprychy ożywienia polskiej gospodarki. Z kolei analitycy z mBanku zauważyli, że utrzymywanie wysokich stóp nie przysłuży się poprawie konkurencyjności kraju. Ekonomiści z banku Santander wskazują, że prezes Glapiński popełnia błąd, kojarząc przyszłe odmrożenie cen prądu z ich podwyżką i tym samym wzrostem inflacji. Podkreślają oni, że na rynku hurtowym prąd powoli, ale systematycznie tanieje. W związku z tym ceny dla gospodarstw domowych w nowej taryfie, która ma się pojawić za kilka miesięcy, będą niższe od obecnych. Odmrożenie cen prądu, które polega na powrocie do rozliczania się według taryf przyjętych przez Urząd Regulacji Energetyki, nie musi oznaczać ich wzrostu. Z tego powodu według analityków Santandera szanse na obniżki stóp procentowych w przyszłym roku nadal istnieją, tyle że prawdopodobnie od lipca, kiedy będą już znane nowe taryfy na prąd, a nie od marca. Amerykański bank Goldman Sachs ma podobną prognozę dla Polski i zauważa, że prezes Glapiński zmienił zdanie na temat terminu obniżek stóp już czwarty raz w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. W związku z tym być może jego słowami nie trzeba się aż tak bardzo przejmować. Podobnie może sądzić spora część inwestorów na rynku. Słowa Glapińskiego spotkały się z zaskakująco skromną reakcją w kontekście notowań złotego i polskich obligacji. Ustawa wprowadzająca dzień wolny od pracy w Wigilię Bożego Narodzenia przeszła już całą drogę w parlamencie. Nie wiadomo jednak, czy wejdzie w życie, ponieważ nadal istnieje możliwość jej zawetowania przez prezydenta. W przypadku tej ustawy prezydent oznajmił, że musi się skonsultować. To raczej niecodzienna sytuacja, ponieważ prezydent większość ustaw podpisuje bez żadnych komentarzy ani konsultacji. Zgodnie z komunikatem Kancelarii Prezydenta weźmie on udział w konsultacjach społecznych ze stroną pracowników, czyli ze związkami zawodowymi oraz z pracodawcami. Rozmowy te mogą dotyczyć tego, że w trakcie prac w Sejmie do projektu ustawy dopisano przepis o tym, iż w grudniu przed świętami mają być trzy niedziele handlowe zamiast dotychczasowych dwóch. Potem dodano jeszcze, że zatrudnieni w handlu mają mieć maksymalnie dwie pracujące niedziele, a nie trzy. Tak naprawdę więc trudno teraz powiedzieć, czy ustawa wprowadzająca wolne w Wigilię oznacza więcej czy mniej pracy w grudniu dla handlowców oraz co to oznacza dla pracowników innych branż. Stąd zapewne potrzeba konsultacji, a jeśli związkowcy orzekną, że zmiany nie są korzystne dla pracowników, wtedy nikt nie powinien być zaskoczony, jeśli prezydent jednak tej ustawy nie podpisze. Koniunktura gospodarcza w Europie wygląda najlepiej od dwóch lat, wynika z nowych danych Eurostatu. Niestety na tle całego kontynentu osiągnięcia państw z Europy Środkowej nie wyglądają najlepiej. W trzecim kwartale P K B całej Unii Europejskiej zwiększył się o cztery dziesiąte procent w stosunku do drugiego kwartału i o jeden procent w skali roku. W tym pierwszym przypadku to dane najlepsze dokładnie od dwóch lat, a w tym drugim najlepsze od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W ujęciu rok do roku wśród dużych państw króluje Hiszpania ze wzrostem o trzy i cztery dziesiąte procent.
a za nią są Polska i Holandia rosnące o jeden i siedem dziesiątych procent. Na minusie znajdują się Niemcy, których P K B spada o trzy dziesiąte procent, a wraz z nimi mająca dokładnie ten sam wynik Rumunia, a także Węgry, Austria i Estonia, gdzie P K B spada o ponad pół procent. Na Łotwie odnotowano spadek o jeden procent. Czesi i Słowacy utrzymują się na plusie, ale wypadają gorzej niż Polska. Generalnie jednak Europa Środkowa radzi sobie ostatnio gorzej niż Zachodnia. Jeśli spojrzymy na dane liczone kwartał do kwartału, to tu z kolei Polska jest na minusie, ze spadkiem o jedną dziesiątą procent. Tak samo wyglądają dane dla Rumunii i Austrii, która notuje już drugi spadkowy kwartał z rzędu, czyli można oficjalnie ogłosić, że jest w recesji. To samo można powiedzieć też o Łotwie i Węgrzech. Tam też P K B spada już co najmniej dwa kwartały z rzędu. Pozytywnie na tym tle wyróżnia się Litwa ze wzrostem o jeden i dwie dziesiąte procent, co w tym kwartale jest drugim najlepszym wynikiem w całej Unii. Na lekkim plusie są też Niemcy, Czechy i Słowacja. To było Ekonomicznie in Brief. Wiadomości dotyczyły wydarzeń od siódmego do trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Głosem Jarosława Kuźniara czytała sztuczna inteligencja.